Dzisiaj w Brookhaven mama potwór i mama milionerka adoptowały mnie i działy się naprawdę mega mocne rzeczy. Pamiętaj, by koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem oraz napisz w komentarzu mama, a przypnę ci serce. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, jestem właśnie w przedszkolu, a właściwie to słuchajcie w domu dziecka i słuchajcie, czekam, aż wreszcie jakaś mama mnie, słuchajcie, zaadoptuje i wreszcie, słuchajcie, nas stąd weźmie do jakiegoś normalnego domu, słuchajcie, bo naprawdę, zobaczcie, tyle dzieci tu jest w ogóle, tutaj jest generalnie Kacper, tutaj jest, moi drodzy, Zdzisław z takim dziwnym kapeluszem i słuchajcie, wszyscy czekamy na jakąś mamę, która tutaj przybędzie i nas wreszcie weźmie, moi drodzy. I tutaj w ogóle jest, o, zobaczcie, ktoś wszedł w ogóle, zobaczcie, ktoś wszedł tutaj. Dzień dobry, proszę pani.
Witam, jakiego grzecznego chłopczyka wziąć?
Oho, czyli to słuchajcie, ona jest chyba zainteresowana adopcją, ale troszeczkę mnie niepokoi jej twarz, słuchajcie, czemu ona ma taką dziwną twarz w ogóle? Pani, czy ciociu, tutaj jakby chciała mama jakaś adoptować tutaj kogoś, to ja zapraszam.
Ja.
Wszystkie dzieci już piszą, że ja. Ja też chcę, ja też chcę do adopcji.
Ja jestem miłą dziewczynką.
Tym miłym chłopcem w ogóle, ciociu, ciociu, tutaj opiekunką, jakby co, poleć mnie.
Mam lalkę, jestem bardzo miła. Cisza!
O, słuchajcie, pani się wkurzyła, ciocia się tutaj opiekunka wkurzyła.
Dzień dobry, kogo pani poszukuje?
Och, zobaczymy, kogo poszukuję.
Chłopczyka w czapce dinozaura, bardzo go potrzebuję.
Czemu chłopczyka? Ej, słuchajcie, ja mam czapkę dinozaura, ona mnie potrzebuje, słuchajcie, co jest w ogóle? Czy to jest dobrze, czy to jest źle? Słuchajcie, ej, napiszcie w komentarzu, bo troszeczkę mi to niepokoi, skąd ona mnie w ogóle znała wcześniej, słuchajcie? Ej, czy ona już znała mnie wcześniej, że generalnie...
Jest!
To ja generalnie, proszę pani, proszę pani, to ja tutaj jestem w czapce dinozaura, tutaj, o tu jestem, to ja chyba, tutaj pani powiedziała, że jakiś chłopiec w czapce dinozaura i to chyba ja jestem.
O, mogę go wziąć?
Mamo, mamo, gdzie będziemy mieszkać? Co to będzie za dom?
Podpiszę te dokumenty, obiecuję wszystko. Bardzo dobrze. Na początku dzień próbny.
Aha, słuchajcie, czy ona mnie nie może wziąć od razu, tylko jest, słuchajcie, dzień próbny, czy ona może mnie dopiero wziąć na dzień próbny, ale w ogóle ona ma naprawdę straszne zęby. Okej, szkoda, to go odstawię. Dobra, czyli chyba, słuchajcie, mnie bierze na dzień próbny. Dobra, mamo, idziemy w takim razie, słuchajcie, wreszcie mam mamę, elo, elo wszyscy.
Jak dobrze przejdzie dzień próbny, to może.
Okej, czyli wtedy będzie mogła mnie wziąć. Dobra, słuchajcie, wzięła mnie, pa, cześć koledzy i koleżanki, słuchajcie, wreszcie mama mnie wzięła, jestem wreszcie adoptowany, słuchajcie, wreszcie, tylko ta mama, zobaczymy, gdzie ona mnie, słuchajcie, zabierze w ogóle. Dobra, słuchajcie, zobaczcie, moja mama nawet ma furę, zobaczcie, jaka wypasiona w ogóle. Dobra, mamo, gdzie jest w ogóle twój dom? Prowadź w takim razie do domu, słuchajcie, będę miał nowy, super raśny dom. Zobaczymy, kim w ogóle jest moja mama i w ogóle, czemu ona nagle, czemu w ogóle ona, słuchajcie, chciała mnie koniecznie zaadoptować? Ej, zaraz, coś tutaj nie gra, czemu napisała, że koniecznie tego w czapce dinozaura? To jest nasza chata, mamo, czy to jest nasz nowy dom?
To twój nowy dom.
Aha, czy to jest mój nowy dom? Super, mamo, to idziemy do nowego domu. Hurra, nareszcie mam nowy dom, słuchajcie. W ogóle, czemu ty masz takiego dziwnej tej rośliny? Mamo, co to w ogóle jest? Słuchajcie, naprawdę jej twarz jest troszeczkę dziwna, troszeczkę mnie to niepokoi, słuchajcie, bo ona ma trochę dziwny wyraz twarzy.
Pójdź na dół, chłopczyku.
Och, okej, słuchajcie, pójdę na dół, ale troszkę dziwnie, tak dziwnie ona mówi, słuchajcie, dobra, idę na dół w ogóle. W ogóle zobaczcie, jaki to jest bunkier, słuchajcie, jaką ona ma wielką chatę, zobaczcie, to jest jakieś bogactwo. Zobaczcie, ile ma tutaj różnych rzeczy w ogóle, jakieś pralki, słuchajcie, co to w ogóle jest, naprawdę, ona ma gigantyczną chatę, co to w ogóle, moi drodzy, naprawdę jest, zobaczcie, ma sypialnie różne. Mamo, mamo, gdzie ty jesteś, czy mogę w ogóle coś zjeść? Mamo, a co jest?
Bardzo dobrze, potrzebowałam takiego.
chłopczyka.
Mamo, czy to jesteś ty? Co się stało z tobą?
W czapce dinozaura będę wyciskała z ciebie sok.
Jaką czapkę dinozaura? Mamo, co się z twoją czaszką stało? Czemu nagle jesteś taką dziwną czaszką? Co jest w ogóle z tobą, mamo? Czemu? Co to jest w ogóle? Co jest? Czy ty miałeś przebranie na sobie? O nie, słuchajcie, co ona chce ze mną zrobić? Mam naprawdę problemy.
Hehe.
Ej, mamo, gdzie ty mnie w ogóle prowadzisz? Co ja mam iść? Co to jest w ogóle za centrum? Co to są za miejsca? Jakieś rury? Jakieś magazyny? Co to w ogóle jest?
Wchodź tu.
Dobra, już mamo, idę, naprawdę, co to są za rośliny w ogóle? Mamo, czy ty mnie zamknęłaś w klatce, co? Mamo, wypuść, masz mnie wypuścić albo powiem wszystko pani od adopcji, cioci w ogóle.
Jaka mama? Hehe.
Mamo, ale przecież ty jesteś moją mamą, co ty chcesz ze mną zrobić? Słuchajcie, jestem w klatce, co jest?
Co ty gadasz? Jestem szkieletem, który próbuje wycisnąć soki. Życiowe, hehehe.
Słuchajcie, ona chce ze mnie wycisnąć sok życiowy, co jest nie tak? Ej, mamo, znaczy, nie wiem, szkielecie, cokolwiek jesteś, weź mnie wypuść, bo naprawdę powiem wszystko tej pani od adopcji, a ona się, ej, co jest, tu jakiś gaz leci, ej, ale duszno mi się zrobiło, co ty, mamo, ze mną zrobiłaś? Czemu ja mam całą białą skórę, co ty zrobiłaś, mamo, czy to jest mój sok życiowy w tej strzykawce, co?
Będziesz teraz moim dzieckiem. Teraz ja przejmę twoje soki życiowe i będę człowiekiem, hehe.
Aha, czyli ona ze mnie, słuchajcie, wyssała całą krew i teraz, słuchajcie, ona i teraz ona się, słuchajcie, w człowieka przeobrazi. Zobaczcie, ona sobie to wstrzyknęła chyba.
Haha, teraz jestem człowiekiem, idę cię odstawić.
Zobaczcie, ona się zmieniła faktycznie w normalną osobę.
Do tego przedszkola, czyli...
Teraz, słuchajcie, o nie, ona ze mnie wyssała te soki życiowe, a teraz idzie mnie odstawić? Nie. Ale słuchajcie, jest beznadziejna pogoda. Już, mamo, czy w ogóle, czym ty byłaś? Co się z tobą działo? O, dobra, słuchajcie, jesteśmy już chyba przy przedszkolu. Zobaczcie, tak, tu jest przedszkole i co teraz idzie iść odstawić? Ej, ona, słuchajcie, poszła sobie. Ej, co jest w ogóle? O, ale się źle czuję, tutaj jest.
Odstawiam go. Nie chcę go, jest okropny, bił mnie, nie...
To jest nieprawda, ciociu, ciociu, zobacz.
Dobrze.
Ciociu, zobacz na moją skórę, ona mnie torturowała, ona wyssała ze mnie soki życiowe i generalnie ona była potworem, takim szkieletem, który chciał zniszczyć ludzi i ona wyssała ze mnie.
Wiem, że to nieprawda.
No ale naprawdę to jest prawda, zobacz na moją twarz, ciociu, ciociu, zobacz na moją twarz.
Haha, bardzo śmieszne.
Nie, no naprawdę, słuchajcie, co ja teraz zrobię? Muszę czekać na kolejną mapę mamy, słuchajcie, będę siedział i czekał na kolejną mamę. A, słuchajcie, nikt mnie już nie chce, naprawdę żadna mama nie chce mnie normalnie adoptować. Słuchajcie, co ja teraz zrobię? Zobaczcie, ktoś tutaj idzie, ale w życiu mnie oni, słuchajcie, nie wezmą. Jestem, słuchajcie, zdany na siebie, naprawdę nic już tutaj nie zrobię. W ogóle zobaczcie, jakaś mama przyjechała, zobaczcie, jak ona wypasiona jest w ogóle.
Witam, dzieciaki.
Zobaczcie, jak ona jest wypasiona, ale nie, tak mnie nie weźmie.
Co się stało?
No, proszę pani, proszę pani, tutaj w ogóle, kto to jest tutaj chyba pani ochroniarz? Co w ogóle? Znaczy, w ogóle jakaś bogata chyba, zobaczcie, Gucci. W każdym razie miałem taką złą mamę, która wyssała ze mnie soki życiowe i generalnie zwróciła mnie i generalnie jestem przez nią taki blady, nieszczęśliwy, ona była potworem w ogóle, moja poprzednia mama.
To jest Marek. Zaadoptuję cię. Tylko już Nie płacz.
Dobra, naprawdę zaadoptujesz mnie, mamo, juhu, tak jest! Tak jest, słuchajcie, naprawdę mama mnie adoptuje.
Tak.
Naprawdę, słuchajcie, kolejna mama mnie adoptuje, ło, nareszcie, słuchajcie, wreszcie, może przynajmniej będę miał coś, ktoś szczęście do kogoś lepszego. Ciociu tutaj, ciociu od adopcji, tutaj jakaś mama chce mnie zaadoptować, nowa taka.
Adoptuję, okej. Dobrze. Dzień próbny.
Okej, mamo, generalnie teraz mamy coś takiego jak dzień próbny, właśnie tylko podpisz tutaj te papiery. I teraz mamy coś takiego jak dzień próbny, czyli generalnie dopiero po tym, po pierwszym dniu będzie wiadomo, czy mnie zaadoptujesz, czy nie, ale dobra, więc podpisz, mamo, tutaj i jedziemy, słuchajcie, mam nową mamę, nowy dom, tylko czemu moja skóra jest dalej biała, słuchajcie, jak ja mam teraz być w nowym domu, jak moja skóra, słuchajcie, jest biała, ale to zobaczcie, jaką ona ma limuzynę, co jest w ogóle, czemu ona ma taką gigantyczną limuzynę, ej, zaraz, zaraz, jedziemy, dobra, słuchajcie, jaka tu jest limuzyna, ej, zobaczcie, co jest.
Siadaj, młody.
Już siadam, mamo, jestem w limuzynie.
Najpierw pojedziemy na operację plastyczną.
No okej, na operację, czyli będę wyglądał normalnie może.
Będzie kosztowała milion.
Co operacja plastyczna będzie milion kosztowała? Dobra, chodźmy do tego lekarza, jak mam przestać być biały, to super. Więc tutaj chyba, gdzie jest, mamo, ten lekarz tutaj?
Będziesz ładny.
Co, jestem brzydki teraz? Ej. O, dzień dobry, panie doktorze, mamo, pan doktor już tutaj jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Robimy temu małemu operację plastyczną.
Okej, operacja, dobra, ja się położę w takim razie, słuchajcie, na tym wyże tutaj i zobaczcie, będę teraz leżał tak.
Dobrze.
Kura twarz. Koszt operacji to 1 milion.
Jeju, jakie to jest drogie.
Już płacę.
Dobra, słuchajcie, to chyba czas na moją operację.
Już gotowy.
Już gotowy, słuchajcie, zobaczcie, faktycznie jestem sobą. Zobaczcie, już jestem normalny, mam normalną twarz, zobaczcie, moi drodzy, dziękuję, panie doktorze, w ogóle.
Pięknie.
Dobra, to co, mamo, idziemy, w ogóle dziękuję panu bardzo za tą operację, naprawdę super jest, w ogóle wyglądam już normalnie, to gdzie jest twój dom, mamo? Mamo, mamo, czy zanim pójdziemy do domu, czy ja mogę pójść do salonu gier, bo chciałem pograć w jakieś gry?
Jasne.
To chodźmy w takim razie do salonu gier, pogram sobie w jakieś gry, mamo. Tu jest, słuchajcie, salon gier, tylko te wszystkie gry są, słuchajcie, na pieniądze, więc ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Mamo, czy ja mogę tutaj generalnie wydać cokolwiek?
Czego by nie zrobić dla synka?
Dobra, mamo, czy mogę tutaj jakieś pieniądze, bo tu generalnie chyba muszę takie, generalnie kupić takie rzeczy w tej grze. Jeju, mamo, dostałem od ciebie prawie milion! Skąd ty masz tyle pieniędzy? Słuchajcie, to zobaczcie, ile kasy dostałem od mojej mamy. Dziękuję ci bardzo, mamo, ale dobra, słuchajcie, tu jest w ogóle jakiś gościu, jakieś motory gra, ale chyba w tą grę, słuchajcie, sobie zagram. Dobra, więc tutaj, słuchajcie, muszę generalnie wrzucić tutaj. Tutaj, jakie to jest super, super to jest. Dobra, słuchajcie, tu jest jakaś kolejna gra i teraz zobaczcie, muszę tutaj przeskoczyć. Dobrze, dobrze, o, tutaj tylko muszę coś kupić. O, słuchajcie, ojej, mamo, ja wszystkie pieniądze, ej, straciłem wszystkie pieniądze na tej grze, mamo, ojej, co moja mama pomyśli, mamo, przepraszam cię, ale wszystkie pieniądze, które dałeś, rzuciłem do tego automatu, co ja zrobiłem, o nie.
Chcesz więcej?
Nie chcę, mamo, na razie nie, może chodźmy do tego domu, wiesz, mamo, chodź może, słuchajcie, ona daje mi wszystko, co ja chcę, co jest w ogóle. To chodźmy w takim razie, słuchajcie, na górę do domu, chyba moja mama w ogóle mieszka gdzieś tutaj na górze, tylko który to może być dom mojej mamy, słuchajcie, w ogóle, czy to jest ten dom, zobaczcie, jaka to jest wielka willa, co jest, zobaczcie, czekajcie, teraz tutaj, czy to jest właśnie ten dom, mamo, czy to ma garaż w ogóle, zobaczcie, chyba tutaj musimy wejść i teraz, słuchajcie, idziemy tutaj, jaka to jest gigantyczna willa, zobaczcie, to jest wszystko, to jest w ogóle jakiś, a czekajcie, tutaj, nie, zobaczcie, tu jest w ogóle winda, więc musimy chyba Guzik kliknąć i teraz zobaczcie, jesteśmy na pierwszym piętrze, jaki to jest wielki telewizor, zobaczcie, mamy tutaj kominy, jakie tutaj mamy wielkie stoły w ogóle, zobaczcie, jakie to jest gigantyczne, co jest w ogóle. Mamy tutaj jeszcze kolejne piętro, w ogóle tutaj zobaczcie, mamy kolejne guziki, możemy teraz wylądować na samej górze i teraz zobaczcie, mamy jeszcze większy dom, co jest z tym domem nie tak, mamo, gdzie jest w ogóle mój pokój? Zobaczcie, tu jest w ogóle jakiś pokój piętrowy, jaki widok, tu jest na caluteńkie miasto. Zobaczcie, tu jest nawet jacuzzi, usiądę sobie w jacuzzi i włączę bąbelki, zobaczcie, o, jakie bąbelki teraz pójdą, zobaczcie, o.
Zrelaksuj się i odpocznij.
Ale mamo, naprawdę dziękuję ci bardzo, że to w ogóle robisz. A gdzie jest mój pokój?
Wszystko jest do twojej dyspozycji.
Jeju, moi drodzy, słuchajcie, naprawdę, przed chwilą mnie adoptowała mama, która była totalnym potworem, to już sami widzieliście, a teraz mnie adoptowała mama, która jest totalnym, moi drodzy, aniołem, jest naprawdę najlepszą mamą, jaka miała.
Możesz spać, gdzie chcesz.
Naprawdę, słuchajcie, to jest najlepsza mama, jaką w życiu miałem, więc słuchajcie, naprawdę, naprawdę dziękuję bardzo mamo, że mnie adoptowała i słuchajcie, mam teraz życie jak marzenie, naprawdę, usiądę sobie na fotelu i słuchajcie, będę sobie popijał kawkę, herbatkę, słuchajcie, i zjem sobie sushi, więc słuchajcie, to byłoby na tyle, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, żegnajcie, cześć, pamiętajcie, by koniecznie wpaść na kanał Ograni oraz na drugi kanał Jeremi Roblox i na Discorda, link w opisie, więc elo, cześć, papa. Pa.